Aleksandra Popławska w ''interAKCJA. Starcie pokoleń'' o przemocy w środowisku artystycznym. Nigdy nie brałam w tym udziału. Aleksandra Popławska w ''interAKCJA. Starcie pokoleń'' o przemocy w środowisku artystycznym. Nigdy nie brałam w tym udziału więcej. Aleksandra Popławska w najnowszym odcinku ''interAKCJA. Starcie pokoleń'' wraca do doświadczeń z początków edukacji aktorskiej. W szczerej rozmowie opowiada o przemocy, ostrych praktykach fuksówki i o tym, dlaczego nigdy nie zaakceptowała twardej szkoły przetrwania, którą przez lata romantyzowano w branży. Interakcja. Starcie pokoleń. Aleksandra Popławska o przemocy. Aleksandra Popławska była gościnią Małgorzaty Czop w wywiadzie z cyklu ''interAKCJA. Starcie pokoleń''. Aktorka wraz z Kiryłem Pietruczukiem opowiedziała o swoich doświadczeniach w szkole, zmianach na planie i stawianiu granic. Romantyzowanie przemocy jakiejkolwiek jest straszne i cieszę się, że to się zmieniło, powiedziała Popławska. Aktorka przeniosła się wspomnieniami do czasów, gdy dorastała. Ja jeszcze dzieciństwo spędziłam w komunie, gdzie normalnym było chlanie wódy i to było takie cool. Dużo przemocy obserwowałam i zawsze miałam z tym problem. Dodała. Aktorka podkreśliła, że do dziś reaguje, kiedy widzi agresję, niezależnie od jej formy. Jestem czuła na to, że ktoś jest wobec kogoś przemocowy, fizycznie czy psychicznie. I zawsze staram się reagować, wyjaśniła. Interakcja. Starcie pokoleń. Aleksandra Popławska o fuksówce. W rozmowie Popławska przywołała wspomnienie fuksówki, rytuału, który swego czasu bywał usprawiedliwiany jako element tradycji uczelnianej. Dla niej był traumą. Podczas fuksówki poszłam do dziekana. Myślałam, że to część edukacji. Po paru dniach chciałam zabrać papiery ze szkoły, bo to było dla mnie straszne. Byłam we Wrocławiu, gdzie ta fuksówka była ostrzejsza. Przetrwałam, ale nigdy potem nie brałam udziału w fuksowaniu kogokolwiek. Popławska dodała, że dziś takie praktyki zostały wycofane z wyższych uczelni artystycznych i to jest według niej ogromna zmiana na plus. Interakcja. Starcie pokoleń. Aleksandra Popławska o stawianiu granic.
Choć aktorka przyznała, że w czasach jej nauki przemoc była częścią rzeczywistości, ona sama konsekwentnie stawiała granice.